Witam, tu DrPokeMonster. Czas najwyższy powiedzieć parę słów na temat odnajdywania dobrego Pokemona. Nie mam tutaj bynajmniej na myśli szukania Pokemona na mieście, tylko mam na myśli szukanie dobrego Pokemona w waszym Pokédexie. I teraz o co chodzi? Jak już wielu z Was pewnie wie, to CP to nie jest jedyny współczynnik, który określa siłę waszego Pokemona. Jak już mówiłem w jednym z poprzednich filmików, mamy jeszcze coś takiego jak na przykład ukryty level, ale mamy jeszcze trzy inne statystyki: atak, defense, stamina. Kolejno obrażenia, obrona i ilość życia naszego Pokemona. Te trzy statystyki są takie same dla każdego Pokemona tego samego typu, czyli dwa Bulbazaury będą miały tyle samo staminy, ataku, defensu. Natomiast na przykład już Charmander będzie miał inne, tak, wartości. W linku w opisie pod filmem dam Wam stronkę, do której możecie sobie zobaczyć, zajrzeć i tam będą właśnie podane wszystkie Pokemony i ich te podstawowe statystyki, czyli ile mają ataku, defensu i staminy. Na tej podstawie możecie mniej więcej już określić, czy jakiś Pokemon jest dobry, czy mniej dobry i do jakiej jakby funkcji się nadaje lepiej. Jeżeli chodzi o to, jaki Pokemon jest dobry i od czego to zależy, to tutaj w grę wchodzi taki parametr, który się nazywa IVs. Nie wiem tak naprawdę, kto to wymyślił, że to się nazywa IVs, pisze się to IV, czyli na przykład rzymska czwórka. I w tym momencie to jest jakby ta wartość od 0 do 15, która jest, to jest taki, można powiedzieć, mnożnik, który jest dodawany właśnie do tych podstawowych statystyk. I o ile statystyki są stałe, przypisane z góry dla danego Pokemona i one są zawsze, one się nie zmieniają, tak? O tyle ten współczynnik IVs jest generowany losowo za każdym razem, gdy dany Pokemon Wam wpada, czyli czy złapiecie dzikiego, czy Wam się wykluje z jajka, natomiast nie jest generowany w momencie robienia ewolucji lub power-upu. Czyli jeżeli złapiecie jakiegokolwiek Pokemona, to w tym momencie ten Pokemon będzie miał stałe IVs do czasu, kiedy będziecie go ewoluować i ewoluować, będzie cały czas takie samo, nie będzie się zmieniać. I teraz skąd macie wiedzieć tak naprawdę, ile dany Pokemon ma IVs? Ponieważ IVs nie ma nic wspólnego z ilością CP danego Pokemona. Znaczy ma wspólnego tyle, że opisuje mniej więcej, o ile to CP będzie się zwiększać, ale jeżeli złapiecie jakiegoś dzikiego Pokemona z jakimś CP, to na tej podstawie nie jesteście w żaden sposób w stanie stwierdzić, ile ten Pokemon ma tych IVs. Tutaj ogólnie chodzi o to, żeby złapać Pokemona, który ma maksymalnie plus 15 do każdej statystyki, tak? Plus 15 do ataku, defensu i staminy, czyli razem 45 punktów. I tak jak mówię, to jest generowane losowo za każdym razem, kiedy wpada Wam w ręce jakiś Pokemon. I teraz jest do tego parę metod, żeby pozwolić Wam znaleźć, jakby mniej więcej oszacować, jakie to są wartości tych IVs i tych właśnie statystyk. I tutaj są aplikacje, które możecie ściągnąć na telefon, których no ja osobiście nie lubię w ogóle ściągać żadnych aplikacji na telefon, które ingerują w inne aplikacje. Więc na przykład wolę korzystać ze stronek. Ja korzystam ze stronki pokeasistant, do której link też Wam dam w opisie. Ta stronka jest bardzo prosta i przejrzysta, ale polecam się na nią zalogować, ponieważ jest tam na niej też duży ruch i po prostu ci, którzy są zalogowani, no mają pierwszeństwo, tak, przed tymi, którzy nie są. I teraz Co musicie wiedzieć o tej stronce? Na tej stronce znajdziecie właściwie, bardzo prosta jest, tak? 5 tabelek, w których umieszczacie informacje odnośnie waszego Pokemona, którego chcecie sprawdzić. Ja tutaj na początku wsadziłem właśnie Poliwratha. No w tym momencie, jak to nagrywałem, to był akurat mój najsilniejszy Pokemon. I widzicie, że Poliwrath ma, wpisujecie, tak? Widzicie, ile ma życia, ile ma CP i ile koszt jest jego kolejnego power-upu. I te dane wpisujecie właśnie w tabelkę i na końcu zaznaczacie, że nie był powered, czyli że nie miał robionego power-upa. I klikacie Find IVs. I wyskoczy Wam mniej więcej przedział statystyk i procentowa wartość, jaki ten Pokémon jest dobry, tak? Więc nie trudno się domyślić, że jeżeli będzie 100%, to znaczy, że wygraliście w totka, bo macie po prostu najlepszego Pokemona, jakiego moglibyście znaleźć i lepszego już nie znajdziecie. Przy czym to, tak jak mówię, to nie znaczy, że on musi być na wysokim CP, bo on po prostu ma wymaksowane statystyki, ale jest na niskim levelu. Jeżeli tego Pokemona sobie zostawicie i będziecie w niego pakować Stardust, będziecie robić mu power-upy, to on na tym 80 levelu będzie miał zdecydowanie więcej ataku, defensu i staminy, czyli życia, niż inny taki sam Pokémon, który będzie, powiedzmy, będzie na poziomie 40%. Od razu uprzedzam pytanie, ja nie zbieram Pokémonów, które są poniżej 80%, jeżeli chodzi o Pokémony takie rzadkie, które tak jak na przykład Jinx respi mi się gdzieś raz na tydzień w okolicy. Natomiast jeżeli chodzi o takie śmieci, takie to co mówię, te Poliwagi, Goldiny, jakieś te Tentakule i ta cała reszta, poniżej 90 wywalam z miejsca, a jak jest 95, no to tak uważam, że jest dobrze. Oczywiście 100% no to już jest bardzo dobrze. Przy czym haczyk, ja w ogóle tego nawet nie sprawdzam, bo dopiero na 30 levelu będę to sprawdzał, ale to wyjaśnię na koniec. Dalej widzicie przykład Goldaka, tak, tak samo wpisujecie jego dane, wpisujecie jego imię, jego ilość CP, jego HP i czy był wcześniej power-upowany. I teraz widzicie, że macie tych statystyk tak samo przedział levelowy i też możecie mniej więcej oszacować, na jakim poziomie ten Golduck się znajduje, czy warto go zostawić, czy nie warto go zostawić. Żeby mieć dokładniejsze informacje, to robicie coś takiego. Na przykładzie PJ'a Wam podam. Wrzucacie PJ'a, wpisujecie tam te wszystkie dane i wyszło Wam dosyć sporo statystyk, ponieważ jest taka rzecz, że im mniejsze CP Pokemona, im niższy level Pokemona, tym będzie więcej możliwych jego jakby no, wariantów. I teraz, żeby znaleźć, tak naprawdę zawęzić sobie krąg poszukiwań, macie dwie metody. Albo Pokemona ewoluować, albo spower-upować. PJ'a zewoluuje. Po ewolucji wpisujecie te same statystyki, które wpisywaliście za pierwszym razem, w te same okienka, przy czym zmieńcie tam nazwę, tak, że to już nie jest PJ, tylko PJ, wpiszcie całą resztę. To, że był powered, tego nie zaznaczajcie, no bo to nie robiliście power-upa, tylko robiliście ewolucję i nie klikacie Find IVs, tylko Refine. Ta aplikacja, ta stronka zapamiętuje poprzednio wpisane przez Was statystyki, jeżeli klikacie Refine i porównuje z tymi nowymi i na tej podstawie zawęży Wam się właśnie krąg tych szacowanych możliwości, jakie możecie z tego Pokemona uzyskać. Tu Wam jeszcze pokażę, jak wygląda opcja właśnie z power-upem w przypadku Zubata, ponieważ tamte Pokemony no troszeczkę Stardustu kosztowały, a Stardust jest bardzo cenny, więc nie chcę go marnować. Zubat kosztuje trochę mniej. Wpisuję statystyki Zubata. Widzicie, ile jest wyników i teraz robię właśnie power up tego Zubata i tak samo w te same okienka wpisuję jego parametry po zrobieniu power upu i na końcu zaznaczam opcję, że był powered yes. I w tym momencie zwęziła mi się tabelka, zawężyły mi się te wyniki i mam teraz chyba z 15 wyników. I jeżeli bym zrobił kolejny power up, to by mi się jeszcze zawężyło. Tak długo, aż uzyskam tylko jedną ostateczną formę, która powie mi dokładnie, na jakim poziomie znajduje się mój Zubat. Także w ten sposób możecie znaleźć właściwie każdego Pokemona, jakiego posiadacie, przy czym zaznaczam, im niższe CP Pokemona, czyli właściwie nie CP, tylko im niższy level Pokemona, tym więcej będzie jakby możliwości. I żeby zawężyć krąg, musicie zrobić albo ewolucję tego Pokemona, albo zrobić power up i wpisać do jeszcze raz. Przy czym przed power upowaniem przestrzegam, ponieważ tak jak mówię, Stardust jest cholernie potrzebny na wyższych levelach i tutaj też nawet zwróćcie uwagę, że jest podana taka informacja, ile będziecie musieli użyć Stardustu i cukierków, żeby móc takiego Pokemona wymaksować. Na tej stronce są podane wyjaśnienie parametry, ile możecie maksymalnie uzyskać z takiego Pokemona. Polecam tak naprawdę wczytać się. Na początku to może wydawać się troszeczkę takie chaotyczne, ale po dwóch, trzech próbach już zrozumiecie wszystko. Zróbcie sobie to w ten sposób, że po prostu weźcie sobie jakie Pokemony, te wasze najlepsze, które macie i zacznijcie tu wpisywać i zobaczcie, jakie przedziały wam wyskoczą. Przy czym od razu uprzedzam te pytania w komentarzach. Ja zostawiam tylko Pokemony powyżej 80% i te Pokemony, które spotykam na co dzień, powyżej 90%, tak? Przy czym jeszcze jedna informacja, ja nie sprawdzam każdego Pokemona, którego znajdę do 30 levelu. Chyba że to jest jakiś naprawdę taki, mówię, no rzadki Pokemon, którego, nie wiem, znalazłem tylko raz, jakiegoś ostatnio Geoduda znalazłem, albo jakiegoś tam inne wypadł mi, co to mi wypadło? Onix chyba z jajka, tak? Więc takiego Onixa ja i tak sobie zostawię, bo mam tylko jednego, więc na pewno go nie będę wyrzucał. I takiego Onixa naprawdę sobie z ciekawości sprawdzę. Natomiast pozostałe Pokemony, takie, które wypadają mi, no nie wiem, chociażby jeden dziennie, to już po prostu takich Pokemonów nie będę sprawdzał do 30 levelu, tak? Na 30 levelu będę sprawdzał Pokemony i tak, zgadzam się, część z Was już sobie w głowie wymyśli, że no ale ja teraz mogę znaleźć na niskim levelu Pokemona, który ma 100%. Zgadza się, możesz znaleźć i ja też o tym wiem, że czasami mogę wyrzucić Pokemona, który ma 100%, ale szczerze nie robi mi to, ponieważ w tym momencie Nie wiem, czy pamiętacie, jak długo levelowaliście, ale pomiędzy 10 a 15 levelem w moim przypadku to były 2 dni grania. A na 23 levelu siedzę już tydzień i co będzie na 30 levelu? Na 30 levelu będę siedział miesiąc. I przez ten miesiąc ja ich tyle nałapię, że będę miał naprawdę co sprawdzać i podejrzewam, że i tak mi się nie będzie chciało. Polecam, zróbcie to sami, sprawdźcie sobie tą stronkę i zobaczycie, ile czasu zajmuje tak naprawdę odgadnięcie Pokemona, żeby tak mówię to tak obrazowo zrozumieć, ile ten Pokemon ma tych właśnie statystyk. To jest bardzo czasochłonne. Także polecam sprawdzenie, zapoznajcie się z tą stronką. Jak coś, to piszcie w komentarzu, ewentualnie jak to było za mało jasne, to dogram drugi filmik z wyjaśnieniem. No i to by było na tyle. Także jeżeli informacje uzyskane w tym filmiku były dla Was przydatne, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ w kolejnym filmiku będę mówił, jak skutecznie unikać ataków. Jest to bardzo proste, ale pamiętajcie, że to też nie pozwoli Wam uchronić się przed 100% obrażeń. Zresztą na ten temat będę mówił później. Także trenujcie siebie i Wasze Pokemony, a mówił do Was DrPokeMonster.